Witam serdecznie. Za mną, obok mnie jest nowa siedziba Huzarsów, klubu Feniks Warszawa. Sala, która powstawała w wielkich bólach, ale w końcu powstała. 700-metrowa hala w centrum Warszawy na Torwarze, z dwoma ringami, z pełną paletą worków i innych przyrządów do trenowania boksów, gdzie kadra narodowa będzie mogła się szlifować i w ramach WSB rozgrywać wszystkie mecze. Tutaj będziemy jak gdyby, mam nadzieję, że tutaj będzie się tworzyła historia, nowa historia polskiego boksu. Po to wszyscy żeśmy to jak gdyby zrobili. Brakuje nam jeszcze tylko siłowni, która lada dzień do nas przyleci, drobna kosmetyka i zapraszam wszystkich chętnych. Pierwszy start mamy w Meksyku, wylatujemy 13 listopada, 15 listopada będzie waga oficjalna, 16 mecz. 16 przed meczem o 11 mamy oficjalne zaproszenie pani ambasador Polski w Meksyku, także będzie miła, miła przerwa przed przygotowaniami. Powiadomiona jest cała Polonia mieszkająca w Meksyku o naszym przyjeździe, także spodziewamy się też delikatnego pchnięcia ze strony kibiców naszych. Przygotowania idą pełną parą, przygotowujemy się do pierwszego meczu w Meksyku, przygotowujemy Polska-Rosja, który odbędzie się w Gdyni 23 listopada. Także dwutorowo zasuwamy. Już mamy trzeci mecz na grafiku i czwarty do końca roku, 4 mecze rozgrywamy. Grafik bardzo napięty, mecze rozgrywane są co 2 tygodnie, wyjazdowy mecz zajmuje nam około tygodnia, także jest niewiele czasu na różne poprawiny. Po prostu tu mam nadzieję, że chłopcy po pierwszych meczach zobaczą, że to nie jest już zabawa, że trzeba ostro pracować. Jeszcze tego na sali z nimi nie osiągnąłem. Jeszcze ich do tej pory udało mi się ich rozkręcić na jakieś 70%. Jeszcze chłopcy nie wiedzą, czym się różni boks amatorski od boksu zawodowego. Mam nadzieję, że przy naszej pomocy trenerskiej już niedługo dojdą do tej wprawy i zmienią po prostu swoje myślenie, bo nadal jest to myślenie czysto amatorskie, niepotrzebne w tej lidze. Głównie zwracamy w przygotowaniach uwagę w tej chwili na wytrzymałość. Jest to 5 rund po 3 minuty, chłopaki są przyzwyczajeni do 3 rund. W przyszłości tych rund będzie jeszcze więcej, także pracujemy nad wytrzymałością, nad zmianą taktyki, stylu boksowania. Robimy sporo sparingów, sporo, sporo wytrzymałości, bardzo dużo, te treningi są ciężkie, wysiłkowe. Chłopcy mają pełną dietę rozpisaną przez dietetyków, 5-6 posiłków dziennie, po to, aby mogli mieć kupę bardzo dużo poweru na sali. Jeszcze to się zgrywa, to jeszcze nie chodzi, ta cała maszyna jeszcze nie chodzi tak, jak powinna być, no ale myślę, że to jest kwestia jeszcze miesiąca. AIBA też nas zwlekała bardzo mocno z draftem, z losowaniem i mieliśmy 2 miesiące na zorganizowanie całej olbrzymiej firmy, struktury, logistyki, zawodników. Tego było bardzo dużo. Ten początek był przeokropnie trudny. Teraz przebrnęliśmy przez to już i zajmujemy się czystym sportem, już przygotowaniem do samych meczy. Zawodników oceniam jak na razie Zawodnicy są przyzwyczajeni do tego, że im się coś należy. Nie wiem, skąd te przyzwyczajenia u nich się wzięło, natomiast tak nie wygląda sport profesjonalny. Im się nic nie należy. Im się należy dopiero wtedy, kiedy robią sukcesy sportowe, a żaden z nich nie ma żadnego sukcesu sportowego. Mistrzostwo Polski czy wicemistrzostwo Polski to jest to zaledwie malutki kroczek do jakiejś świetlanej przyszłości, ale chłopcy muszą zmienić swoje podejście. No. Wygrywasz, jesteś mistrzem, zarabiasz. Przegrywasz, jesteś nikim, nie zarabiasz. I staram się im to wpoić, chociaż cały czas im się wydaje, że im się należy to za darmo, tamto za darmo. No to nie jest tędy droga. No. A w drodze selekcji już nam kilku zawodników odpadło, którzy pomimo tego, że są najlepsi w kraju, nie chcieli brać udziału w WSB, tudzież warunki, które żeśmy przedstawiali finansowe, również im nie odpowiadały, co było dla mnie wielkim zdziwieniem jako dla trenera kadry narodowej. No ale tak jest. Pracujemy teraz z chłopcami, którzy przede wszystkim chcą, a później już od nas, od ich pracy zależy, czy będziemy te mecze wygrywali, czy poszczególne walki wygrywali. Do Meksyku jedziemy w dobrym składzie, jestem pozytywnie nastawiony na ten mecz. Uważam, że powinniśmy tam co nieco pokazać. Izu z tego co wiem wrócił do Wasilewskiego, ale to też jak gdyby nie ja powinienem się wypowiadać na ten temat, tylko promotor Andrzej Wasilewski. Między nami, czyli między Stanfordem Promotion a Andrzejem Wasilewskim jest jak najbardziej wszystko w porządku, nie ma kłótni, nie ma waśni. Było małe spięcie co do Izu Ugonoha, natomiast teraz jest ta sytuacja delikatnie już wyprostowana. Nie będzie brał udziału w Gdyni w meczu, musi stoczyć jeszcze kilka walk u Andrzeja Wasilewskiego i sam Izu musi się poza tym zastanowić, czy on chce dalej boksować, czy zajmować się inną dziedziną życia. A jak jeszcze kiedyś pamiętam, jak sobie rozmawiałem luźno z kolegami, jak bym chciał przygotowywać kadrę narodową do Mistrzostw Świata, Europy czy do Olimpiady, powiedziałem, że chciałbym ich wrzucić w autokar, jeździć po świecie i się non-stop cały czas gdzieś tłuc. Stało się tak fajnie, że żeśmy weszli do tej ligi WSB i mamy to na wyższym poziomie, na najwyższym poziomie światowym i o to chodzi. Oni mają jeździć wszędzie, wszędzie, boksować wszędzie, się tłuc, tak aby poznawali wszelkiego rodzaju różne style boksu, które panują, są na świecie w innych krajach. Bez tego widać, co się działo w poprzednich latach, żadnych sukcesów, nic nasi chłopcy nie odnieśli, a nie są słabsi od innych. Tutaj zawiodła cała logistyka. Mamy te narzędzie, jaką jest Liga WSB. Zobaczymy, czy po prostu są twardzi. No. Większość, ja mam nadzieję, że ta cała drużyna, która będzie brała udział w pierwszym, w drugim, w trzecim, w czwartym sezonie do Olimpiady w Rio de Janeiro, Ona będzie się cały czas zmieniać. Trzon, mam nadzieję, zawodników będzie stały, natomiast kilku z nich, tak jak jest w życiu, nie wytrzyma presji, nie wytrzyma reżimu, nie wytrzyma treningów, nie wytrzyma walk. W to miejsce muszą iść chłopcy, którzy przede wszystkim chcą wybić się. Czy to będą Polacy? W głównej mierze mieli być, ale czy to będą w przyszłym sezonie większość Polaków, tego nie wiem. Są nasi chłopcy rozkapryszeni i rozmanierzeni, także zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Na razie mają szansę, zobaczymy, czy skorzystają z niej. W tym sezonie już są chłopcy wybrani, reszta nie chce, nie może, tudzież nie pozwalają im prezesi czy trenerzy w danych klubach. Także ja już więcej zawodników w Polsce do WSB nie mogę dobrać, bo nie ma ich po prostu. Nie mam zawodnika w 85 kg i nie mogę go znaleźć. Nie ma takiego zawodnika teraz w kraju, którego mógłbym dobrać sobie do WSB i żebym nie bał się, że on wyjdzie do walki i mu głowy nie strącą. Mamy niedobór dobrych zawodników, wszyscy najlepsi zostali wybrani, reszta została w domu albo nie chce, ich sprawa, znaczy nie są na tyle odważni, wystarczająco dobrzy, żeby się rzucić w te WSB. Szukamy teraz jeszcze obcokrajowców, ale jest różnica pomiędzy podejściem obcokrajowca, na przykład Białorusina, który jest Siergieja Kuźmina, który przychodzi na trening i zasuwa. U nas jeszcze są laleczki, które same nie wiedzą, czego chcą. No. Jak mi się uda to delikatnie ich naprostować, to z nich zrobię mistrzów. Jak nie, to do wymiany bierzemy innych i trudno. No. Ja się czuję albo podchodzę do zawodników jak ojciec, natomiast no, mamy cel jasno postawiony przeze mnie, przez samych zawodników. Jak słyszę od zawodnika, że on chce być mistrzem, no to ja jako trener zrobię wszystko, żeby on tym mistrzem był. Czy nasza współpraca będzie się udawała, czy się dotrzemy, no to już pokaże czas. Natomiast wiem, że z tej piętnastki ze dwóch, trzech zawodników odpadnie w ciągu pierwszego sezonu. Zrobimy na pewno dobrze, na tyle, na ile żeśmy się byli w stanie przygotować przez ten krótki czas. Nie jest to na 100%, ponieważ cała logistyka i krótki czas, który żeśmy mieli na ogarnięcie wielu, wielu rzeczy, nam na to nie pozwolił, ale myślę, że następne już mecze będą nasze.